Yeah. Ja nie kochałem i się tylko wydawało. Wiesz, o co chodzi, serce musi być z metalu. Ona jest diabłem, chociaż wygląda jak anioł. Ma w ręce diament, ale woli kilka kwiatów. Ja nie kochałem i się tylko wydawało. Wiesz, o co chodzi, serce musi być z metalu. Ona jest diabłem, chociaż wygląda jak anioł. Ma w ręce diament, ale woli kilka kwiatów. Hej, miłość lubi mieszać za dużo. Jeśli nie jest warte, nie gania za suchą. Nie myśl o wczoraj, bo jest jeszcze jutro. Naprawię błędy, nie będzie za późno. Żyję się krótko, wiem, że czasami może być smutno. W sercu mam pusto, czasami czuję, że wszystko na próżno. Ale serio chuj w to, już nic nie ma znaczenia. Ciągle ci sami ludzie, lecz bez marzeń do spełnienia. Kiedy rano się budzę, wolę oczu nie otwierać. Ciągle na twarzy uśmiech, pozbawiono mnie sumienia. Ja nie kochałem i się tylko wydawało. Wiesz, o co chodzi, serce musi być z metalu. Ona jest diabłem, chociaż wygląda jak anioł. Ma w ręce diament, ale woli kilka kwiatów. Ja nie kochałem i się tylko wydawało. Wiesz, o co chodzi, serce musi być z metalu. Ona jest diabłem, chociaż wygląda jak anioł. Ma w ręce diament, ale woli kilka kwiatów. Hej.